Handel ludzkim ciałem jest globalnie nielegalny z małymi wyjątkami. Jednak mimo to według Światowej Organizacji Zdrowia co roku dokonuje się ponad dziesięć tysięcy nielegalnych przeszczepów. Ludzie czasem decydują się na sprzedanie własnych narządów w celach zarobkowych, co również jest nielegalne, ale doskonale płatne. Ceny ludzkiego ciała i narządów są uzależnione od regionu, a dzisiaj przedstawię wam jedynie informacyjnie najdroższych narządów ludzkiego ciała według serwisu ranker kropka com. Numer pięć. Szpik kostny. Podarowanie grama szpiku kostnego to najszybszy sposób na pozyskanie dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy złotych. Jeżeli proces zostanie przeprowadzony prawidłowo, odczujesz niewielki dyskomfort, choć zdarzają się skutki uboczne. Dawstwo szpiku kostnego ogólnie jest legalne, a przy tym warto dodać, że jest to jedna z najcenniejszych części ludzkiego ciała. Ogólnie można by powiedzieć, że na szpiku kostnym jest niezły interes. Numer cztery. Rogówki. Uszkodzenie rogówki może prowadzić do ślepoty, więc nic dziwnego, że ta część ciała jest bardzo cenna. W końcu ludzie mogą sobie dość łatwo uszkodzić wzrok. Jednym ze sposobów jest patrzenie na przykład na zaćmienie słońca bez odpowiedniej ochrony oczu, więc tak nawiasem nie róbcie tego. Wracajmy do ceny. sto tysięcy złotych za nielegalne pozyskanie rogówek. Wyprzedzając pytania, rogówki u zmarłych nie są aż tak pożądane. Numer trzy. Serce. Legalnie pozyskane serce wymaga sporej zasobności Twojego portfela. Serce może kosztować nawet cztery miliony złotych, plus do tego dochodzi około osiemset tysięcy złotych za operację. Oczywiście ta cena różni się w zależności od kraju. W U S A może kosztować nawet półtora milionów złotych, a w Polsce sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu tysięcy. Cenę legalnie pozyskanego organu już znacie. Poznajcie zatem cenę nielegalnie pozyskanego organu. czterysta osiemdziesiąt tysięcy złotych, czyli prawie dziesięć razy mniej. Numer dwa. Wątroba. Choroba wątroby dotyczy ponad trzydziestu jeden tysięcy Amerykanów. Polskich statystyk nie udało mi się znaleźć, choć zapewne jest to kilka tysięcy osób. Oczekiwanie na przeszczep wątroby trwa zbyt długo, a koszt tej operacji jest bardzo, bardzo wygórowany. Rozejrzenie się po czarnym rynku sprawia, że taniej i łatwiej jest nam znaleźć zastępczą wątrobę. Gdybyś dzisiaj sprzedawał swoją wątrobę, przyniosłaby ona tobie zysk w wysokości sześciuset trzydziestu tysięcy złotych. Numer jeden. Nerki. Nerki są zdecydowanie najpopularniejszym organem na czarnym rynku. W rzeczywistości oszałamiające siedemdziesiąt pięć procent handlu wiąże się ze sprzedażą nerek. Nic więc dziwnego, że są one również jedną z najdroższych rzeczy, jakąkolwiek ma w sobie człowiek. Większość osób potrzebujących przeszczepu nerek z powodu problemów medycznych, takich jak wysokie ciśnienie i cukrzyca, nie będzie mogła sobie pozwolić na tak drogi zakup. Warto zauważyć, że koszt tych narządów jest znacznie niższy w Chinach i Indiach, gdzie kosztują one około sześćdziesiąt do dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Średnia cena w U S A to około osiemset tysięcy złotych. W tym odcinku to by było na tyle. Jak widzicie, na ludzkim ciele idzie mega dobrze zarobić. W tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że nie wywoła on zbyt dużo kontrowersji. Nie to było moim celem. Szacuje się, że ludzkie ciało jest warte około dwóch milionów dolarów.